Here is how Philadelphia Union are lining up.
Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać.
18.
O niezapomnianą, mam nadzieję, atmosferę zadbają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych.
8.
Philadelphia Union zmierzy się z drużyną CF Montreal.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę gospodarzy. Ustawienie wygląda na bardzo popularne, 1-4-4-2, z pomocą ustawioną nie w linię, a romb.
Tak, na papierze ta formacja jest bardzo wszechstronna, a kluczowymi elementami są tutaj defensywny i ofensywny pomocnik. Jeden rozbija i neutralizuje ataki, a drugi napędza całą grę ofensywną, ale tak naprawdę obaj biorą udział w rozgrywaniu piłki.
Oto skład gości na to spotkanie. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji 1-3-5-2, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Thank you for joining us today. Enjoy the match.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Sullivan.
Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Duke. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Popatrzmy! Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu!
I teraz widzimy w tej powtórce, jak to wpadło. Przede wszystkim przyjrzyjmy się tej dwójkowej akcji. Świetne to rozegranie, podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić. Duke. Ależ teraz okazja bramkowa! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Mamy remis.
Goal for the visitors, 44, Raheem Edwards.
1-1. Wagner. Twarde wejście, ale bez faulu. Duke. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Ale atak spalił na panewce.
A jacket has been found with the name Jonathan Fish.
Świetna gra w obronie.
Please come to reception to claim your lost.
Sullivan ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Edwards. I wycofanie na przedpole. I to tyle z tej akcji. Sullivan. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Czy mu się uda? To nie koniec. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Edwards. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Tak się powinno stopować ataki rywala. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Piłka w grze. Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu. Ależ teraz okazja bramkowa. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę.
Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć O i proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką, czy zdołają mu ją odebrać? Słupek, ale piłka w grze! I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie.
Gdyby ten strzał wpadł do bramki, być może przesądziłby o losach meczu, a tak nadal mamy remis.
Ten pech nie podciął im skrzydeł, ponownie są przy piłce. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. Elliot. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Sullivan. Out po tym wejściu obrońcy.
Substitution for the visitors.
Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu.
Ariel Lassiter to be replaced by number 17, Josef Martinez.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu. Wagner.
Teraz może być groźnie. Uwaga, okazja na prowadzenie! Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Zbyt czytelnie chyba, w każdym razie traci. Uwaga! Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada!
Coming off the pitch.
Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry.
Coming onto the pitch. Number 2, Victor Wanyama.
Głęboko w pole karne zagrywa. Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie!
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Goal for Philadelphia Union.
Aktualny wynik to 2-1.
Number 9, Julian
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Josef Martinez. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Czy trafi do siatki? Zablokowane uderzenie! Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Piłka podana do Martineza. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Przyjął, mimo że ma mało miejsca.
Leaving the
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
match. Number 21, Lassi Lappalainen.
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę.
Kibice wyczekują ostatniego gwizdka. Jacku, jakiej końcówki się tu spodziewasz?
Muszą jeszcze te parę minut wytrzymać, utrzymać koncentrację i zwarte szyki obronne. Prowadzą 2-1. Taki wynik często powoduje nerwowość właśnie w końcówce, kiedy rywal rzuca się do odrabiania strat ostatnim wysiłkiem. Ale tak doświadczona drużyna powinna sobie spokojnie poradzić i dowieść ten wynik do końcowego gwizdka.
Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Elliot. Bedoya. Wagner. Grają teraz na własnej połowie boiska, wyczekując ostatniego gwizdka, który przypieczętuje ten rezultat. W tych końcowych minutach rywal nie ma możliwości choćby powąchania piłki. Piłka znowu w ich posiadaniu. Jest potwierdzenie. Będziemy mieli 2 minuty doliczonego czasu gry. Zagrywa teraz prostopadłą piłkę lobem. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
No, myślę, że dzięki tak dobrej dyspozycji zdecydowanie nabierze pewności siebie.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
Gol! Strzela pierwszą bramkę w tym meczu! Ależ teraz okazja bramkowa! O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć Zbyt czytelnie chyba, w każdym razie traci. Uwaga. Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada!
Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.